Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. W naszych placówkach i sklepie online możesz kupić akcesoria i gadżety związane z kryptowalutami. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy.
I witam, witam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks, BitHub Flash. Kolejna porcja wiadomości, jak codziennie o godzinie 19. Jest troszeczkę tych wiadomości, więc zobaczymy najpierw, co się wydarzyło w świecie kryptowalut. A więc mamy Bitcoin 10 378 dolarów. Zobaczymy sobie zaraz, co Bob Loukas nam przekazuje, gdzie powinniśmy się zamknąć na dziennej skali, żeby tutaj zadecydował o tym, że faktycznie wychodzimy z tych ostatnich spadków i idziemy wyżej z Bitcoinem. To za chwilę. Zobaczmy też, które projekty sobie najlepiej poradziły w ostatnich 24 godzinach. Mamy Ampleforth 46%. Na drugim miejscu Loopring 29%, na trzecim Golem 29%. Projekty, które sobie najgorzej poradziły w ostatnich 24 godzinach, mamy Sushi minus 11%, Solana minus 4,2% i Kusama minus 3,2%. Czyli widzimy, że niektóre z tych DeFi nie cieszą się ostatnio. Niektóre, oczywiście nie wszystkie. Przejdźmy do spraw dla nas najważniejszych. Mamy kolejny dodruk Tethera. W tym momencie jest potrzebny na Tronie. Paolo Ardoino zauważa, że Tron potrzebuje nowy dodatek 250 milionów dodrukowanych Tetherów. Ktoś tutaj od razu w opisie dodał, że tak wygląda właśnie statystyka albo podejście Tethera do tego, żeby Bitcoin niżej nie spadał. <laughs> I za każdym razem, kiedy Bitcoin może spaść, jest dodruk Tethera. Niektórzy już specjalne memy robią, a po prawej mamy Bitfinexa. <laughs> Ciekawe, ciekawe. Dobra, przejdźmy do kolejnego tweeta. Właśnie Bob Loukas. 10 700. Chodzi mu o tą cenę, żebyśmy zamknęli się na dziennej powyżej 10 700. Wtedy ogłosi tutaj nowy cykl, żeby zakończyć te ostatnie spadki. Także zobaczymy, czy dzisiaj zakończymy Bitcoinem cenę na dziennej świecy powyżej 10 700 dolarów. Charles Edwards ciekawie skomentował Zacka Voela. Dlaczego? Bo Zach Voel dodaje informację, że w ostatnim czasie, przez ostatnie 5 lat, zauważmy, mamy wzrost zainteresowania ludźmi. Zobaczmy, 2018, długo, długo nic. Widzimy, że tutaj do 2019 nic się nie działo, początek i już ludzie są zainteresowani tym wyszukiwaniem luk na CME. A w ostatnim czasie pomiędzy 6 a 12 września mamy stówkę. Także bardzo dużo osób interesuje się tym wykresem. A skoro bardzo dużo osób się interesuje CME i luką, bardzo możliwe, że ci, którzy mają większe zasoby do tego, żeby dyktować ten market, też to zauważają i te luki mogą nie zostać wypełnione, bo większość ludzi liczy właśnie na to, że tak się stanie. Porównajmy sobie najpierw, co się dzieje w 2020 roku. CryptoDiffer zrobił zestawienie najlepszych projektów i ich zwrotów z inwestycji. Mamy UME na miejscu pierwszym 6412%, na miejscu drugim YFI 5251, na trzecim Stake 4565% i resztę już zostawię dla Was, żebyście sobie spauzowali teraz i zobaczyli, czy jest w tym zestawieniu wasza kryptowaluta. Jestem ciekaw, czy faktycznie się tam znajduje. Oprócz tego CryptoDiffer przygotował też bardzo ciekawe zestawienie na temat DeFi. Ile mamy w tym momencie 10 września, dzisiaj mamy 10, czyli najnowsza aktualizacja zamrożonych wartości w DeFi różnych aktywów. Tutaj mamy 7,5 miliarda dolarów. Zobaczmy, czyli na miejscu pierwszym jest Aave, ponad miliard, 1,5 miliarda dolarów. Na miejscu drugim Maker, miliard 260. Na miejscu trzecim z ponad miliardem jest tylko Curve Finance, reszta jest poniżej. Yearn Finance już ma 805 milionów, Synthetix 726, Compound 617, Balancer 566, WBTC 518, Uniswap 501 i widzimy, gdzieś tu powinien być też Sushi, ale jeszcze nie mamy z jego tutaj statystyk. Pamiętajcie też, że mówiłem o tym, jak można wycenić ewentualnie dany projekt DeFi na podstawie kapitalizacji. Jeżeli na przykład podajmy Curve Finance ma wartość tokena w granicach 70 milionów dolarów, to im troszeczkę brakuje tą kapitalizacją jeszcze do tego miliarda zablokowanego i tu mogą być ciekawe wzrosty, jeżeli oczywiście świetnie sobie poradzą. Nie wiem, czy tutaj nie jest jakiś fork w to wliczony, bo też Curve Finance będzie się forkował, o ile dobrze pamiętam. Także trzeba posprawdzać kapitalizację danych projektów, sprawdzić, ile ich jest w tym momencie, ta kapitalizacja, jak to wygląda i porównać do zamrożonych właśnie aktywów. I wtedy możemy dowiedzieć się, ilekroć jeszcze może potencjalnie wzrosnąć dany projekt, o ile jest oczywiście długowieczny. Na BitHubie możecie dzisiaj przeczytać o BTC, które możecie zaciągnąć do swojej pracy. Nowy produkt od Ren i Yuma, który umożliwia płynność miningu dla posiadaczy BTC, czyli poznajcie UUSD. Więcej się dowiecie oczywiście tutaj na stronie. Oprócz tego mamy też spadki zatrzymane. Czy giełdy pójdą do góry? W tym artykule autor próbuje odpowiedzieć na pytanie, czy po wczorajszym odbiciu idziemy już tym razem na północ, czy ta dynamika będzie nadal się umacniała tego kierunku, czy po prostu czeka nas powolny wzrost do końca tygodnia. Zapraszam na artykuł. Jeżeli chcecie się dowiedzieć dużo więcej na temat sushi, to co planują, jaki jest ich plan po pomyślnej migracji projektu, I następnym krokiem było tutaj też zapewnienie przejścia na multisig. Klucze będą w posiadaniu, o ile tutaj dobrze przeczytałem, tak, 9 członków, więc dzięki temu będzie większa też decentralizacja. Dalej mamy też zmiany w ekonomii tokenów sushi, ale tutaj już zapraszam Was na BitHub. My przejdziemy do kolejnego tematu. W tym momencie mamy też CZ. CZ ma dwie rzeczy do przekazania. Jedna to był problem z wejściem do nich na giełdę. Jeżeli próbowaliście się zalogować na giełdę Binance około południa czasu polskiego, mogliście napotkać problemy. Po prostu strona była tutaj niedostępna. Mieli problem z technicznym aspektem, który został naprawiony. CZ dodaje też informację, że jego giełda świetnie sobie poradziła, czyli Binance z projektami najlepszymi, jeżeli chodzi o ilość giełd, czyli zobaczmy, mamy Binance projekt BZRX 45-krotność wzrostów. Drugi Stake 45-krotność, ale to już na BitMaxie. Binance jest na tej liście raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy. Także widzimy, że 5 razy tutaj się znalazł. kucoin jest tylko raz, Uniswap dwa razy i mamy dwa razy też BitMax. Także prowadzi w tej stawce projektów głównego marketu. BitHub i tutaj mamy informację na temat Tethera. To, o czym mówiliśmy też już wczoraj, ale to jest bardzo ważne, żeby śledzić tą sprawę. Mamy 7 dni do prawdy. Czy to jest 7 dni do prawdy? To się okaże. Powiemy, że już ta prawda miała się objawić w 2018-2019 roku. Wiemy też, że memy już powstają naprawdę świetne. Ludzie mówią o dodruku nie tylko Federalnej Rezerwy, ale też już zaczynają dostrzegać też źdźbło w swoim oku, tak? Więc mamy dodruk Tethera w świecie krypto. Więc tutaj dowiemy się dokładnie za niecały tydzień z tej wideokonferencji, co się wydarzy. Więcej informacji na BitHubie. Oprócz tego demokracja Brexit. Pelosi grozi blokowaniem porozumienia. Jakiego? Chodzi o Brexit. Więc tutaj mamy demokratów, którzy może im nie na rękę ta umowa handlowa pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Wielką Brytanią. Wiemy, o co tutaj chodzi, tak? Demokraci po lewej stronie i mamy tam Donalda Trumpa po prawej. Donald Trump twierdzi, że bardzo dobrze, że Wielka Brytania wychodzi z Unii Europejskiej, bo to doprowadza do globalizmu, którego jest przeciwny. A z drugiej strony tutaj demokraci, którzy chcą wpłynąć na te jego ostatnie sukcesy i na giełdzie, można powiedzieć, przed wyborami, po prostu w taki sposób. Także więcej dowiecie się w tym temacie. Pamiętamy też o tym, że prawdopodobne partnerstwo Energy Web jest tutaj też gdzieś opowiadane w świecie krypto. Jedną z tych osób, o których opowiada na ten temat i snuje prawdopodobne powiązania Energy Web z Teslą, jest właśnie Chico Crypto, dlatego tutaj dodam tego linka, będziecie mogli zobaczyć tą audycję od niego, gdzie tutaj krok po kroku pokazuje, kto może z Energy Web być tam gdzieś w Tesli albo gdzie ten projekt może mieć powiązanie. Wielu z Was pewnie myśli, gdzie teraz Bitcoin znajdzie się w kolejnych dniach. I tutaj w artykule Bitcoinista możemy znaleźć odpowiedź na to pytanie, a więc Bitcoin odnotował silne odbicie od ostatnich dołków, ale kryptowaluta nadal znajduje się w fazie solidnej konsolidacji między 9900 a 10300. Czyli widzimy, że to, czy w najbliższym czasie może pójść wyżej, może zależeć prawie całkowicie od tego, jak zareaguje na 10300. No, dzisiaj już chyba jesteśmy powyżej tej ceny, zaraz sprawdźmy. 10300 i wchodzimy już, tak, 10380. Wiemy, że Bob Loukas też mówi o tych 10700 i jeżeli utrzymamy na dziennej 10300, ten jeden z analityków, który zrobił tutaj ten research, mówi, że bardzo podobny będzie wzrost do 11 tysięcy dolarów. Popularny inwestor XRP mówi, że może porzucić społeczność krypto z powodu szalonych teorii spiskowych. Jakie to są te teorie spiskowe? O co mu tutaj chodzi? Może to jest spowodowane, że zbliżamy się do Halloween i robi się mrocznie czasami. Też tak może być, ale w tym wypadku niektórzy zgadzają się z tym, bo niektóre odpowiedzi na jego tweeta mówią o tym, że zobaczmy. Na przykład społeczność XRP od lat rozpowszechnia liczne teorie na temat aktywów i Ripple. Jedna z popularnych teorii głosi, że XRP ma wzrosnąć do 589 dolarów za jeden XRP w porównaniu z obecną wartością około 25 centów. Pamiętajmy, że też trzeba dodawać, nauczyć się, bo taki wzrost spowodowałby wzrost kapitalizacji rynkowej XRP do 58, prawie 59 bilionów dolarów, podczas gdy wielkość całej światowej gospodarki wyniosłaby 133 biliony, albo wyniosła 133 biliony w 2019 roku. Także no, bardzo możliwe, że tak się stanie, ale z kolei na koniec podsumowuję, wiem, gdzie kończy się ta przestrzeń, wiem, co reprezentują zasoby cyfrowe, wiem, że powiązania Ripple z systemem są prawdziwe i wiem, że XRP ma użyteczność i narzędzie do zrobienia tego. Także zobaczymy, jak sobie Ripple poradzi. CryptoGlobe, w tym momencie przenosimy się do projektu EOS, gdzie też już tutaj działa w DeFi. Jeden z jego projektów, który stworzył taki DeFi zablokowany w kontrakcie na 2,5 miliona dolarów, zablokowany w cudzysłowie, bo niestety okazało się to exit scamem i projekt właśnie wyszedł z gotówką inwestorów na kwotę 2,5 miliona dolarów. Podobno użytkownicy albo inwestorzy uczestniczący w DeFi na EOSie w tym projekcie wiedzieli o tym, że nie ma funkcji multisig, czyli wielu podpisów, ponieważ osoba, która utworzyła smart contract, może przenosić aktywa, nawet jeśli są rzekomo zablokowane. Także widzimy, jaka decentralizacja tutaj występuje, tak? Cudzysłów, znowu by trzeba otworzyć i go chwilę później zamknąć. Podoba mi się nazwa tego serwisu, CryptoPotato.
W tym wypadku przenosimy się do skradzionych 5,4 miliona dolarów zhakowanych funduszy Eterbase, bo prawdopodobnie one trafiły na Binance i Huobi. Wiemy, że parę dni temu okazało się, że całość 5,4 miliona zostały skradzione z giełdy Eterbase. Trafiły one na giełdy takie jak, większość z nich oczywiście, Binance, Huobi, HitBTC. CZ już odpowiedział, że przyjdzie tutaj na ratunek i śledzą już te skradzione kryptowaluty, więc bardzo możliwe, że część zostanie z nich oddana prawowitym właścicielom. Zobaczymy, jak zareaguje na to Huobi i HitBTC. Będziemy obserwować tę sprawę. O, tutaj jest bardzo ciekawa wiadomość. Przenosimy się do Decryptu i IRS-u w Stanach Zjednoczonych. Odpowiednik Fiskusa polskiego wyznacza nagrodę 625 tysięcy dolarów w dwóch fazach tym, którym się to uda. Czyli co się uda? Złamanie kodu Monero, prywatność Monero. Czyli z jednej strony mieliśmy jakąś firmę analityczną, która prawdopodobnie będzie współpracować też z IRS-em, która mówiła, że już to zrobiła dawno temu. Z drugiej strony mamy w tym momencie odpowiedź IRS-u, że szukają kogoś, kto złamie kod Monero. Ja tutaj widzę dwie rzeczy, które mogły się wydarzyć. Jedna, IRS już wie, jak to zrobić i wpuszcza ludzi w maliny, a <laughs> haha, nie wiedzą. A z drugiej strony może być zupełnie inaczej, że faktycznie nie znają kodu, jak go złamać do tej pory. Na koniec wracamy do BitHuba i tutaj Niemcy są przeciwko Big Tech. Chodzi tutaj o monopol największych molochów, takich jak powiedzmy Amazon, Apple i Google. Jak Niemcy mają sobie poradzić z tym problemem, tak jak kiedyś poradzili sobie ze Standard Oil? No, czy efekt został osiągnięty? Można się tutaj wspierać o to, ale 100 lat później mamy znowu wielką dominację. I tutaj w tym artykule dowiecie się, jak sobie Niemcy chcą z nią poradzić. Unia Europejska tak samo. I oprócz tego mamy IOTA, Komisja Europejska chwali IOTA, która chce zrewolucjonować europejskie miasta, czyli chodzi o tę ideę Smart City, czyli te mądre miasta, które już tutaj będą się komunikować na podstawie albo na poziomie blockchaina. Oprócz tego handel energią przez IOTA. No i jak to będzie wyglądało. Więcej też tutaj zapraszam na ten artykuł i ostatni, który w ostatniej chwili doszedł, czyli to jest wysiłki Światowej Organizacji Handlu, mające na celu wybranie nowego lidera. Wkroczy w tym tygodniu w nowy etap, czyli widzimy, że tutaj jest pewien problem. Wszystko zależy od wyboru prezydenta i to jest taka marionetka w rękach Waszyngtonu, dlatego że Donald Trump rozpoczął wojnę handlową z Chinami, nałożył cła na sojuszników USA i zmiażdżył zdolność właśnie tej organizacji handlu światowej do interweniowania w sporach międzynarodowych. Czyli widzimy, że Donaldowi Trumpowi zależy na nie globalizacji, nie w tym przypadku Światowej Organizacji Handlu, która gdzieś jest z centralnego punktu zarządzana na całym świecie, tylko o dobro Stanów Zjednoczonych. Czyli jest tutaj nacjonalistą, można powiedzieć. No i dowiemy się w takim bądź razie, co się wydarzy, jeżeli zostanie wybrany Joe Biden, a co się wydarzy, jeżeli zostanie wybrany Donald Trump. Zapraszam do tego artykułu. Mam dziwne wrażenie, że Joe Biden będzie zamieniony jeszcze przed wyborami. Zobaczymy, czy to się wydarzy. A ja życzę Wam wspaniałego dnia. Widzimy się już za niecałe 24 godziny o 19 w piątek. Pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.